Cześć Wam wszystkim, dzisiaj yy, B M W pięćset trzydzieści pięć diesel, wersja trzysta trzynaście koni. Taki troszeczkę dziwny, dziwny objaw, zaświecimy światełko. Lepiej może było widać. Zaświecimy światełko i pokażę Wam dziwny objaw, w sumie trochę mi znany, ale kurczę, ciężko stwierdzić, co to robi. Jest dziwny, dziwny odgłos. Ten odgłos jest takie, yy, piszczenie. Yy, robi to tylko i wyłącznie przy dodaniu gazu i trwa to może pół sekundy. Także pokażę Wam, o co mi chodzi. Jeszcze pokażę może, jak w środku to auto wygląda. Dosyć, dosyć fajna wersja. Cyberdach. Ale posłuchajcie, posłuchajcie sami w sumie. Kurde, co to może być? Dziwna sprawa. No nic. Jeszcze może pokażę, jak to auto wygląda. Jest jeszcze X-Drive. Fajna, fajna, naprawdę fajna. M-pakiet. Ładny, ładny. Biały kolor, czarne fe-, czarne felgi pasuje naprawdę do tego samochodu. Akurat ta piątka mi się podoba, bo tak ogólnie to piątki to mi się tak słabo podobają co niektóre. Ale jak już jest M-pakiet, biała lub czarna, a już jest fajne dosyć auto. Ładnie to wygląda. Najlepsze, że projektantem, e, całego tego samochodu, czyli wyglądu tego samochodu, był Polak, który robi to dla B M W. Mieszka w Niemczech bodajże i on projektuje dla nich właśnie samochody i jednym z nich jest właśnie stylistyka zewnętrzna tego samochodu. Ale to tak na marginesie.
Tak żeście słyszeli. No kurde, wam powiem, że tak podstawiam coś na jakieś uszczeleczki albo jakąś dźwigienkę, coś jest nie tak. No i druga sprawa jest taka, że to jest silnik na podwójnej turbinie, także tutaj do tego gruza dobrać się będzie ciężko. No ale co, zobaczymy, może zrobimy jakiś odcineczek następny, co to jest. Może coś, coś mi podpowiecie, bo mam taki problem do rozwiązania. Fajnie by było, gdybyście coś doradzili, a ja wtedy będę szukał błędów, bo powiem wam szczerze, w dzisiejszym odcinku to ja nie wiem, co tutaj jest. No nie mam naprawdę pojęcia. Mówię od razu, to tylko robi przy dodaniu gazu od tak tysiąca do dwóch, dwóch i pół tysiąca robi, później nie robi. Podczas jazdy, gdy ciśniemy, ciśniemy gaz, też tego nie robi. Tylko i wyłącznie odpuszczamy gaz, dodajemy gaz i jest takie to pip i tyle. I więcej nic nie robi. Że jakby była uszczelka, no to podejrzewam, żeby, żeby to robiło cały czas, no ale nigdy nic nie wiadomo. Także zachęcam was do pisania komentarzy. Cześć wam, na razie.